Witamy!
Witamy w SinsayBuzz. W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam produkty do organizacji przestrzeni Sinsay.
Hmm.
I zrobimy to na przykładzie Laury Bałaganiary. To co? Zaczynamy!
Zaczynamy! Cześć, jestem Ola.
A ja Róża?
Jesteśmy z Respace. Dzisiaj jako prowadzące SinsayBuzz pomożemy naszej Laurze zorganizować jej przestrzeń.
Hej, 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 hola, hola, ale to ja jestem prowadzącą.
Dzisiaj jesteś gościem.
Tak, pomożemy Laurze posprzątać to, co ostatnio nabałaganiła. Zobaczcie, w szufladach znajduje się naprawdę wszystko. Wszystko się aż z nich wysypuje. Dlatego myślę, że zrobimy sobie jakiś challenge.
Super pomysł.
Ekstra, panie operatorze, pan nas dzisiaj oceni.
Serio? Nawet to z operatorem?
Oj, dobra, dobra.
To co?
Ty zaczynasz.
To co, dziewczyny? Działamy?
Działa.
Zdecydowanie. A do czego to właściwie służy? O co w tym chodzi?
Słuchaj, to są super organizery, dzięki którym mamy wydzielone przestrzenie, możemy zagospodarować je na konkretne przedmioty, dzięki czemu mamy przegródki na konkretne rzeczy i nie tworzy nam się bałagan, ponieważ wszystko ma swoje miejsce.
I w końcu nie będziecie mieli sterty ubrań wylewającej się z szafy, niedomykających szuflad, gdzie nagle jakby goście mieli do was przyjść, to jest o Boże, o Boże, o Boże, dajcie mi godzinę, bo muszę najpierw posprzątać.
Tak, ale rzeczywiście coś w tym jest. Niejednokrotnie e, słyszałam takie powiedzenie, że w czystej przestrzeni jest czysta głowa, więc no chyba muszę się wziąć lekko e, za siebie. Ale wow, w ogóle to jest e, taki sposób, który e, będę musiała wykorzystać. Panie operatorze, zapraszamy bliżej.
Tak, z-
Może zaprezentuj, jak e, powinno się poprawnie składać bieliznę naszym widzom.
oczywiście jest to super metoda, ponieważ wszystko e, trzyma się na miejscu. E, robimy to e, metodą tak zwaną na zakładkę, czyli składamy najpierw jedną stronę, drugą robimy tutaj kieszonkę. Do kieszonki wkładamy pozostałą część bielizny i tworzył nam się tutaj taki prostokącik, dzięki któremu on się, on się fajnie tutaj trzyma, nic się nie rozlatuje.
O.
Możemy włożyć go do organizera, chociażby pionowo i wszystko ma swoje miejsce, ładnie to wygląda, widzimy, co mamy i co chcemy wyjąć.
No, ma to sens <laughs> zdecydowanie. Słuchaj, ale tutaj są jakieś właśnie różne rozmiary z przegródkami, nie? Które jest do czego?
Tak,
Jak, jak dokonać wyboru?
tak naprawdę patrzymy, co mamy i dopasowujemy to do wielkości rzeczy, które posiadamy. Natomiast ten organizer super sprawdzi się na przykład na majtki, skarpety. Tego użyję do biustonoszy. Tutaj te mniejsze prawdopodobnie na skarpetki również się sprawdzą. Tak samo bielizna. Zobaczymy, jakie mamy inne drobne akcesoria.
To działamy dalej i ja nie mogę się doczekać efektów.
Tyry, tyry, sprawdzamy, co tu się dzieje. Chwila prawdy. Wow, Róża, naprawdę się spisałaś, piątka, i zainspirowałaś mnie do działania.
Bardzo się cieszę.
No to co, ja idę do roboty. Laura, pomocy!
No oczywiście, że pomogę, chociaż do tego się przydam w tym odcinku. Proszę bardzo, kochana.
Bardzo dziękuję. A to jest, kochanie, tip ode mnie. Przepiękny wiklinowy koszyczek, który zimą stosujemy jako osłonkę na kwiatka, a latem robimy właśnie coś takiego. Nasze zimowe koce pięknie rolujemy, kładziemy i oto mamy to.
Voila! Tak, proszę bardzo, można wykorzystać dodatkowo ten koszyk. O, usadowione.
I pamiętajcie, like, subskrypcja i dzwoneczek.
Dokładnie, podpisuję się pod tym. Róża, kochana, a co tam wieziesz do nas?
Ja przybyłam, żeby zakończyć challenge, ponieważ mamy tutaj, dziewczyny, tyle przestrzeni do zorganizowania, że musimy działać wspólnie.
Dokładnie.
I mam tutaj taki koszyczek, między innymi, który, który na pewno spodoba się Laurze.
A, piękny, dekoracyjny i wystawny. Rozumiem, że to możemy gdzieś usadowić tak na wierzchu, bo prezentuje się bardzo ładnie. Racja?
Dokładnie, dokładnie. Chowamy do niego wszystkie bibeloty, które tworzą nam wizualny e, bałagan. I dzięki temu mamy pięknie zorganizowaną przestrzeń w domu.
A ja powiem o moim ulubionym pudełeczku, który sezonowo sobie coś fajnie tu chowamy i taki przykryty, żeby nam się nic nie kurzyło, wsuwamy pod łóżeczko i nie ma.
Mhm. Smart.
Tak jest, to ja jeszcze powiem o takich organizerach.
Kompaktowe. Mhm.
One są akurat odkryte, więc super sprawdzą się w szufladach, bo mamy łatwy dostęp do wkładanych do nich przedmiotów, ale z racji, że są też bardzo ładne, tak jak widzimy wizualnie wyglądają pięknie, to możemy je położyć na wierzchu, na przykład na stolik i włożyć do niego pilot, który ma swoje miejsce, nie zgubi się i też jest w, zorganizowany.
Ja na przykład lubię do takiego e, ładnego koszyczka położyć jakieś paski pierwszego kontaktu, które pięknie wyglądają na, e, na w szafie.
O. Słuchajcie dziewczyny, skoro mamy takie piękne organizery, to muszę się <laughs> przyznać, że w tej szufladzie e, też nie jest wcale za dobrze, także e, liczę na delikatną pomoc, nie ukrywam.
Tak jest, ja już widziałam ten bałagan i na pewno zaraz coś zadziałamy.
Dziękuję dziewczyny, że jesteście. Działamy.
Akcja!
Dobra dziewczyny, to pomożecie mi uporządkować ostatnią szufladę.
To wy mi pomożecie. Boże, dziękuję dziewczyny, działamy. A i od razu się spytam, do czego to tak służy, bo mnie strasznie to ciekawi.
To są takie przegródki, które możemy ułożyć w szufladzie w taki sposób, że regulujemy sobie wielkość, jaką potrzebujemy na konkretny przedmiot.
Rozumiem. Jasne.
Więc dostosowujemy je tak naprawdę do potrzeb.
Mhm.
E, no ale tak, jaka jest kolejność w ogóle organizacji? Najpierw musimy wyjąć wszystko z tej szuflady.
Oczywiście, szefowa, robimy.
Ekstra.
Dzisiaj wy tutaj rządzicie.
Od razu staramy się dzielić na kategorie, więc notesy razem, pisaki razem.
Okej. Dobrze, tutaj mamy tak. Okej, i już domyślam się, do czego będzie użyty właśnie ten organizer.
Tak.
Dziewczyny, zobaczcie, jak ja się szybko uczę od was.
Bardzo pilna uczennica.
<laughs> Dobrze, a wy od zawsze byłyście takie uporządkowane, że tak powiem, czy nauczyłyście się tego z czasem?
Ja absolutnie. E, mnie przerósł bałagan i potem
I pękło pewnego razu i powiedziałaś stop, tak?
pękła, wylała się fala frustracji.
Dobrze.
Stanęła na mojej drodze róża i w moim domu zagościł porządek, ład.
Ład i porządek i zarażacie teraz innych właśnie tą umiejętnością. Dobrze, i teraz jak dalej?
To prawda.
Co byś tutaj posegregowała?
Dokładnie.
Dobra, już pokazujemy. Skończmy tutaj wyciągać te przedmioty.
Dobrze. No.
Fajnie, że tutaj zużyły, użyłyśmy sobie pojemnika do, na takie bardzo latające przedmioty, no bo chcemy zachować w szafce ład, więc musimy wszystko uporządkować w pojemnikach.
Mhm. Mhm.
Zeszyty są o tyle duże, że możemy je tak naprawdę włożyć luzem, więc śmiało.
Tak jest. Się robi, proszę bardzo.
Ekstra. No i dobra, i teraz użyjmy może takich przegródek.
Otóż co?
No super, teraz w takim razie, skoro mamy już przegródki, możemy wszystko wpakować do środka.
Dokładnie, segregujemy. Ja zajmę się e, tym. A to nam się zmieści? Dziewczyny, wy się znacie.
Eee, zrobimy tak, żeby się zmieściło.
A widzicie?
<laughs> Tak jest.
Na wszystko jest sposób.
Tutaj możemy notesy, jeżeli y, patrzymy, czego częściej, z czego częściej korzystamy, jeżeli są to pisaki, to fajnie, żeby były tutaj bliżej, jeżeli z notesów, to zamienilibyśmy to odwrotnie.
Dokładnie.
Ładowarki do ładowarek.
Tak jest.
Ładowarki do ładowarek. Jeszcze tam mamy element.
A tu mamy pędzelki.
Pędzelki. <laughs> Muszę później jeszcze to przesegregować. I pięknie nam się wszystko jak zmieściło.
Mieści.
Dziewczyny, a wy od kiedy zarażacie swoich widzów właśnie tą wiedzą odnośnie organizacji?
Jeżeli chodzi o mnie, to w moim przypadku jest to, to są już jakieś trzy lata. Trzy lata temu zaczęłam prowadzić Instagrama w tym temacie i dołączyła do mnie Ola.
Wow. Mhm. Ola.
No, jak róża mnie zaraziła i uporządkowałam swój cały chaos w domu organizacyjno-bałaganowy, e, to stwierdziłam i zobaczyłam, jak lepiej się żyje, jak niestety, jak jest poukładane ładnie w domu i, i od tego, od tej pory zarażamy ludzi dalej.
Mhm. No to już dość sporo i rzeczywiście ten komfort się zdecydowanie może poprawić naszego życia. I tutaj, panie operatorze, jesteśmy już po wykonanym zadaniu. Zobaczcie, jak to wszystko pięknie wygląda, ale to nie wszystko. W innych szufladach też totalnie niebo a ziemia z tym, co było. Proszę Państwa. I tak właśnie też możecie wy mieć w swoim domu. Huh, Brak słów. Brawo dziewczyny.
Dodatkowo zorganizowałyśmy też inne przestrzenie i wykorzystałyśmy do tego super pojemniki. Tutaj są na przykład okulary i jak widzimy, dzięki temu, że jest zamknięte, to mamy tutaj porządek. No i tutaj koszyczek, o którym wcześniej rozmawiałyśmy. I tutaj wrzuciłyśmy naprawdę, naprawdę drobne bibeloty, które gdzieś tam walały się po kątach.
O, i roller.
Teraz wszystko ma swoje miejsce.
Super dziewczyny, dziękujemy za inspirację.
No i gotowe. Mamy dla Was super konkurs, w którym do wygrania macie kartę podarunkową o wysokości stu złotych.
Stop, podbijam dwieście ode mnie, od prowadzącej, bo prowadząca jest tylko jedna.
O kurcze! W takim razie dajcie znać w komentarzach, w jaki sposób wcielilibyście nasze tipy z tego odcinka w swoich domach.
Dokładnie, zapraszamy do udziału i tylko chcę przypomnieć, że wszystkie produkty, które zostały użyte do organizacji naszej przestrzeni, oczywiście są z Sinsaya i możecie je nabyć stacjonarnie w aplikacji oraz na stronie internetowej. A my przypominamy o czym? O lajkach, o subskrypcji i klikaniu w dzwoneczek, aby być na bieżąco właśnie z nami. I dziewczyny, mega Wam dziękuję za obecność. W imieniu swoim i widzów dziękujemy za tę organizację. Mam nadzieję, że też się bawiłyście wyśmienicie jak ja.
Oczywiście.
Cudownie.
Mua!
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy.
I żegnamy się. Pa!